Jeszcze raz tłumaczyłem wcześniej na filmach, ale może jeszcze raz. Tu widzicie, skalibrowane. O to chodzi, że jak to wtykacie, to żeby tych o-ringów nie ściąć, nie? Pierw wkładamy to, znaczy pierw tą nakrętkę, później taki pierścionek. On ma takie ząbki i on tu też jest z klina z jednej, z drugiej strony. <clears throat> To też jest tak z klina. Wtykacie tu. Jak to się dokręca, to ten pierścionek dogniata i on z automatu w tym klinie się miażdży, nie? I zaciska nam tą rurkę do tych o-ringów. Dobra, teraz tak. Troszkę musimy tutaj. Troszkę musimy tutaj. Dobra, może tak, wjedziemy od dołu. O, tej otulince. Zaraz go tu ustawimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tutaj go dziada. Tutaj jak najprościej. Się staram, żeby nie był pod skosem. Powiem wam wodę, jak sprawdzałem próbę szczelności, to jedno było dokręcone palcami dosłownie i, i trzymało, także albo mam tyle pary w palcach, albo naprawdę to jest szczelny temat. Czy trzymało? Chwilę pewnie dłużej jakby było, to by nie trzymało. Coś jest nie tegens, bo powinno się lekko... O, teraz. Lekko powinno się zakręcać. Już sobie złapiemy. Zaraz to ustawimy. Dobra. Dobra. No i też nie robię jakichś nie wiadomo jakich załamań, nie? Ponoć im mniejsze, tym lepiej. Ktoś tam pisał, że można bez problemu to łamać, ale... Znaczy no łamać, nie łamać, tylko mocniejsze te zagięcia robić. Ale po co? Nie ma takiej potrzeby. Dobra, i teraz tak, musimy tu przemyśleć taki temat, że... Tu jeszcze pójdą te dwie.
I na jeszcze tą zostaje miejsce nam, także jest gitara. Już nie będę tego łapał z tamtej strony. Tu pod zabudowami dwadzieścia od ściany, dwadzieścia od ściany, dwadzieścia od tego będzie powrót. Później na sześćdziesięciu, jak się meble kończą. No i później co dziesięć, nie? Tutaj mamy delatację. Także dycha od delatacji i lecimy. Dycha od delatacji. Aha, aha. Dobra, dobra. Myślałem, że się znowu za zakręciłem, ale nie. No i tak, lecimy z drugą sekcją. Tutaj mamy zaznaczoną delatację. Tutaj z drugiej strony tak samo. Odsuwamy się od delatacji po dziesięć centymetrów, tak samo jak od ściany, nie? Eee, tą sekcję już mamy zrobioną. Tutaj w środku, powiem wam, nie chciałem bardziej tego wyginać, żeby tego nie złamać. Myślę, że nic nie będzie się działo, ale tutaj w tych miejscach jest troszkę mniej niż dziesięć centymetrów, nie? Także tak to wygląda. Dobra, lecimy dalej. No i lecimy z ostatnią sekcją do salonu. Tu sobie wyrównamy, bo takie nie za bardzo. Mnie się to ucięło. Kalibrator. No, wyłaź. I teraz tak. Ta, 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 ta. Najpierw nakrętka, pierścionek i to to. Dobra, doszło. A gdzie mój kluczyk? Będzie. O.
Dobra, posprzątam sobie tu i lecimy z tym.